Dzień dobry. Kłania się powabnie pan Mariuszek, LGBT TV. Ponownie program Skancelowani. Mama, w telewizji jestem. Macham. A w dzisiejszym cyklu Zawody Świata nie ma bardziej gejowego zawodu świata niż stewardesa. Więc moim gościem jest Łukasz. Łukasz Skierka, moja osobista stewardesa. Cześć, Łukasz.
Cześć, witam, witam wszystkich.
Łukasz wita. Łukasz.
Pozdrawiam, też mamę.
Też mamę?
A jak?
Przygotowałeś listę pozdrowień?
Nie, tylko mamę.
Dobrze. I Łukasz.
Słucham.
<laughs> Co tu się dzieje?
<laughs> No, jak już tutaj wspomniałeś, z zawodu jestem stewardem, także za chwilkę zaczniemy nasz pierwszy serwis pokładowy, także jakbyś miał ochotę na coś do picia, coś zimnego, coś ciepłego, kawa, herbata, cola, Fanta, Sprite, precelki, zapraszamy do zakupu, płatność gotówką, kartą. Ale nie martw się, to nie jest jedyny serwis, będą jeszcze dwa kolejne. Także na spokojnie, jak się nie zdecydujesz teraz, to będziesz miał czas.
A przyniosłeś perfumy?
Nie.
Nie ma perfum?
A mówiłeś, żeby wziąć? Nie mówiłeś.
A zrobisz mi chociaż jakiś instruktaż bezpieczeństwa? Coś?
Mogę zrobić. Także Mariusz,
Ja myślę, że ludzie chcą. Ludzie chcą i jak to tak bez bezpieczeństwa?
że w sytuacji awaryjnej mamy tutaj dwa wyjścia ewakuacyjne.
A w awaryjnej sytuacji.
Pierwsze tutaj, drugie za tobą, także proszę odnaleźć, gdzie jest najbliższe, żebyś się nie pogubił.
Mhm.
W sytuacji, kiedy zalejesz mnie serią dziwnych pytań, mam przygotowaną, <laughs> proszę, kamizelkę. Chcesz przymierzyć? Założyć?
Czy ja chcę założyć, czy fabuła chce, żebym ja założył kamizelkę?
A proszę bardzo. No ja myślę, że wszyscy chcą zobaczyć.
<laughs> Fabuła chce. Fabuła tego potrzebuje. No i co ja robię z tym?
Musisz założyć przez głowę.
Mhm. Zakładam to przez głowę.
Musisz owinąć pas wokół talii. Musisz znaleźć talię.
<laughs>
I będziesz dmuchał.
Kocham to, co się dzieje.
Ale będziesz musiał pociągnąć najpierw, zanim nadmuchasz. Musisz pociągnąć.
Co ciągnę, co dmucham.
Musisz tu pociągnąć.
Tak.
I teraz generalnie to jest taki dzyndzel, za który się pociąga i on automatycznie powinna się napompować i to zajmuje dosłownie sekundę, ale proszę, tutaj jest dmuchajnik.
Mariuszek, ale zasłoniłeś nam mikrofon.
Czekaj, bo ja muszę...
<laughs> Nie ma czasu.
Przede wszystkim zasłoniłem mikrofon, tu nie ma żartów. To jest profesjonalna telewizja, tu się dzieją rzeczy. Dmucham kapok teraz. Mama, nie mogę gadać, dmucham kapok. No i jak nadmucham?
Wyskakujesz. Znaczy,
Dobrze, Łukasz, ludzie chcą wiedzieć. Ludzie chcą wiedzieć.
proszę bardzo.
Czy to prawda, że stewardesy, jak marynarze, w każdym porcie mają dupę?
W każdym porcie może nie. W sensie, ja mam swoją dupę. <laughs> Zawsze przy sobie. Zależy kto, gdzie, na jakich destynacjach, w jakich liniach lata. Ja latam w takich liniach. Generalnie ja nie chodzę samolotu, także nawet nie mam możliwości ani pozwiedzać, ani kogo zapoznać. Także ja i koledzy ode mnie z pracy nie mają takiej możliwości. Ale z tego co wiem, jak się lata w innych liniach, powiedzmy na Bliskim Wschodzie, no to tam jest większa możliwość, tylko się nie uduś.
Mamy kontakt, spokojnie, mamy cały czas kontakt, wszystko jest pod kontrolą, sytuacja jest opanowana.
Jakby jestem przygotowany też z pierwszej pomocy, także w razie czego mogę udzielić pierwszej pomocy.
Ale mi się chyba krążenie zatrzymuje.
To jak wciśniesz tam taki dzyndzelek, to to powietrze zejdzie, będzie okej. Ja nie mam teraz jakby możliwości, żeby tutaj cię...
Nie masz? Ile to roboty?
Także...
Ten bufet się ściągnie i jazda.
A właśnie, coś może z bufetu?
A co tam miałeś, mówiłeś?
Kawa, herbata, gorące, zimne napoje, kanapki.
Łukasz, nie mogę gadać, program prowadzę teraz. Ja sobie muszę, techniczne sytuacje ogarnąć, proszę bardzo, jest pełne bezpieczeństwo. Widzę, że kabanowski są, wszystko tak jest, ale makaronu, nie masz makaronu nitki.
Kabanowski 19. Chciałem zabrać, to wyciągnąłeś z wózka.
Dobrze, powiedz mi. Powiedz mi, Łukasz, bo ludzie chcą wiedzieć.
A ja jestem...
Ludzie chcą wiedzieć, jak jesteś na przykład taką stewardessą, nie?
Mhm.
Przykładowo.
Mhm.
Przykładowo.
Mhm.
No to my chcemy wiedzieć jakieś takie brudy, wiesz, jakieś takie smaczki.
Generalnie samolot to jest jeden wielki brud, to tak mogę.
Samolot to jeden wielki brud?
Tak. Strasznie brudno.
Łukasz, opowiedz więcej.
Okropnie brudno.
Dlaczego? Co to znaczy okropnie brudno w samolocie jest?
Generalnie samoloty nie są czyszczone jakoś tak bardzo dokładnie.
Ja cię słucham jak coś tam, gdzieś tam, <laughs> jak gdzieś tam jestem tutaj w tym i słucham, no.
<laughs> Zwłaszcza jeżeli chodzi o toalety. No to jest siedlisko bakterii generalnie. Często się zdarzało, że pasażerki na przykład wychodziły z toalety i prosiły, żebyśmy wytarli tą wodę, która jest rozlana na pokładzie, w sensie na podłodze, a my wiemy, że to nie jest woda.
Także
Fajna ta nasza telewizja.
od kuchni.
Od łazienki.
Od łazienki.
Od łazienki. No dobra. O, <laughs> jestem, ja cały czas tu jestem. <laughs> A powiedz mi, jak tak sobie latasz?
Mhm.
Nie? Bo ludzie chcą wiedzieć.
Tam z powrotem.
Łukasz, ludzie chcą wiedzieć. Jakieś takie sytuacje, jakie masz na przykład, że nie wiem, może ktoś cię tam, nie wiem, się napił za dużo, obraził cię, albo wiesz, wyciągaj jakieś takie...
Dobrze. Ojejku, to jest temat rzeka. To jest temat rzeka.
Ja chcę wiedzieć, ludzie chcą wiedzieć.
Ludzie, tak jak chcą wiedzieć, tak dużo piją. W sensie ludzie bardzo dużo piją. Znaczy generalnie w większości ludzie potrafią się jakby zachować, ale są takie destynacje, gdzie jakby wiemy i spodziewamy się, że będzie ciekawie i będzie się coś działo. Jakiś czas temu miałem lot, była pani, elegancka, około 40.
Elegancka.
Była bardzo ładnie ubrana.
Ale była elegancka jak pan Mariuszek, czy jakaś...
Nawet bardziej, bardziej.
Ktoś był bardziej elegancki ode mnie. Mhm.
Mhm.
Ja zanotowałem.
<laughs> No ale taka prawda, no przecież nie będę kłamał tutaj.
Mhm. Ja szukam dzyndzla. Ja nie mam doświadczenia. Ja nie mam doświadczenia w szukaniu dzyndzla, ale szukam dzyndzla.
No i tak się. Ale tu masz dzyndzla, żeby tu jest w środku, mówiłem.
Mówi, że... A tu w środku...
Tak, i musisz pomalutku to powietrze spuścić. I dociskać. Idzie? To jest technologia. Także miałem właśnie tą panią na locie. Jakby zauważyłem, że jest pijana, no ale byliśmy opóźnieni już jakąś godzinę, także nie chciałem jakby powodować kolejnych opóźnień, w sensie dalszych. No i też niefortunnie się złożyło, że ona usiadła przy wyjściu ewakuacyjnym. A tam osoba po tym alkoholu po prostu nie może usiąść. Jakby jest ta lista osób, które nie mogą usiąść w rzędzie awaryjnym.
A historia nie zna takich sytuacji, kiedy ktoś pod wpływem alkoholu siedział przy wyjściu awaryjnym?
Jeszcze raz.
Czy nie zdarzyło ci, że ktoś siedział przy wyjściu awaryjnym i był pod wpływem alkoholu?
Znaczy się, jest różnica być troszkę pod wpływem, ale jakby ogarniać i wiedzieć, co się dzieje i odpowiadać logicznie na pytania, a jest inaczej, kiedy osoba jakby nie jest w stanie sklecić zdania i jest agresywna i jakby nie da się z nią.
No dobra, no dobra, no i co ta pani ci tam nawyrabiała? Bo ty coś tam...
No mnóstwo rzeczy, no wyzywała mnie, znaczy może nie mi w twarz, bo jakby leciała też jedna pani obok.
Nie w twarz, dwulicowa jest. <laughs> Będzie coś chciała z Avonu.
Ale wiem, że mnie zwyzywała od pedałów.
Się muszę wydostać z tego, mów.
Zwyzywała mnie od pedałów i od gejów i potem.
No a od czego cię miała zwyzywać, Łukasz?
Dlatego no jakoś tam się nie obraziłem, no stwierdziła fakty, aczkolwiek no nie było to jakoś może do końca miłe. No ale w pewnym momencie poprosiłem ją, żeby się przesiadła, bo była już na tyle agresywna i już na tyle ludzie, którzy siedzieli obok niej, byli zmęczeni, że posadziłem ją w ostatnim rzędzie. Oczywiście w międzyczasie rozmawiałem z szefem pokładu, poprosiłem ją, Zapytałem, czy jest możliwe, żeby wpisać ją na listę, czarną listę osób, które na pokład naszego samolotu nie wejdą.
Jest czarna lista pasażerów?
Tak, jak się nie będziesz zachowywał, to możesz na nią trafić.
Ale ja się mogę tylko powabnie zachowywać. Ja mam referencje.
Czy ja wiem, tak powabnie. <laughs> Ale wracając do meritum.
Proszę, proszę.
No i panią przesadziłem, poprosiłem o paszport, wypełniłem dokumenty.
Łukasz często przesadza. Ja wiem, mam doświadczenie, Łukasz mi przesadzał Monstera.
Fakt. Przesadziłem panią, dałem jej dokumenty, oznajmiłem, że to jest dokument potwierdzający to, że pani już z nami przez najbliższe kilka miesięcy, przez 12 nie poleci. Po czym już na samym, tak, podpisany przez kapitana, jakby to wszystko, mamy na wszystko papiery, wszystko jest udokumentowane.
Czyli dostajesz taki kwit.
I co? No już na samym lądowaniu, a leciliśmy do Londynu. Już kilka minut przed samym <laughs> lądowaniem. Nie wiem, czy mogę to powiedzieć głośno.
Powiedz to głośno. Możesz to powiedzieć głośno.
Pani zaczęła krzyczeć na no, co najmniej pół kabiny, że boli ją cipka. Takich słów użyła. Jeśli nie, może to się wytnie.
Żadnej cipki nie wycinamy tutaj w tym programie.
Także tam już nawet nie było czasu na jakąkolwiek interwencję, <laughs> bo już musiałem siadać.
Ale interwencje, jeżeli chodzi o ból?
No żeby podejść i dopytać, jaki to jest rodzaj bólu, od kiedy ją boli, w sensie... Także no jakby troszkę, powiem kolokwialnie, olałem temat i już usiadłem, bo no już nie było czasu. No i jak wychodziła z samolotu, no miałem taką malutką nadzieję, bo tak się jak to powiedzieć, zataczała. No miałem taką maluteńką nadzieję.
Zataczała się. Mhm. Z bólu. Zataczała się z bólu.
Nie, no bo ona była tak pijana, ona w sumie w czasie lotu nic nie piła, także ona musiała dużo pić.
No ale mówiła, że ją boli.
Nie wiem czego. No jakby, no ja nie jestem ginekologiem, jakby przeszkoleni jesteśmy.
Zero empatii. Zero empatii. No ale ja mogę się wczuć rzeczywiście w kobietę.
Ja mam ogromny pokład empatii. Jestem stewardem od 5 lat, także naprawdę to się we mnie wykształciło i mam sporo empatii, ale w tym przypadku jakby nie. No ale pani wyszła i tak się zakończyła historia.
Myślałem, że jakiś rozlew krwi, coś.
Nie, ale pan groził też mi śmiercią w niecenzuralnych słowach.
Kto ci groził śmiercią?
Też pijany pan i to też była taka śmieszna destynacja, lecieliśmy na Islandię.
Śmieszna, taka śmieszna destynacja.
No wiem, są takie destynacje, gdzie wiemy, że będzie śmiesznie, takie jak właśnie Londyn czy kraje skandynawskie, gdzie lata dużo osób, mężczyzn takich do pracy.
Dobra, czemu on ci groził śmiercią? Tak jak ja, co chwilę?
Bo... <laughs> Ale to robisz w bardzo powolny sposób, także ja nie odbieram tego bardzo jakoś negatywnie.
Nie odbierasz moich gróźb poważnie?
Nie, no gdzie z twoich ust coś poważnie takie, żeby to zabrzmiało, to nie.
Ale kontynuuj, bo ja może się jakoś z człowiekiem rzeczywiście zakoleguję.
A nie mam namiarów. No ale wracając, no był pan pijany, w sensie był drugi pan pijany, ale on był już bardzo pijany i był cały bardzo agresywny i obrażał i szarpał się z pasażerami. No i generalnie całą załogą postanowiliśmy, że po wylądowaniu, w międzyczasie zasnął, ale i tak podjęliśmy decyzję, że po wylądowaniu na lotnisku wzywamy policję, ponieważ no jakby przesadził to tak konkretnie. A procedura jest taka, że jeżeli wchodzi policja na pokład, wszyscy muszą siedzieć. A ten pan delikwent, nomen omen też z mojego, w sensie siedział w moim rzędzie, gdzie ja miałem swój jumpsuit, swój fotelik,
Znam ten rząd.
koniecznie chciał wyjść. On chciał koniecznie wyjść, ja mu trzy razy spokojnie, grzecznie powiedziałem, że teraz nie może nikt opuścić samolotu, ponieważ jest policja na pokładzie i poprosiłem go, żeby usiadł. I tak coraz agresywniej, coraz głośniej, po polsku, potem zaczął mówić po islandzku. No i w pewnym momencie spojrzał na mnie i powiedział, że on taki nie jest, ale jakby mógł, to by mnie zrobiłby mi krzywdę. No i na szczęście cała koleżanka obok mnie, tak wymieniliśmy tylko spojrzenia, jakby wiedzieliśmy, co zrobić, poszliśmy do szefowej pokładu, <laughs> poprosiliśmy, żeby policja wezwała jeszcze raz. No i policja wróciła, oczywiście pan się awanturował, nie chciał dać paszportu, nie chciał zostać spisany, ale po jakimś czasie udało się uzyskać dokumenty. Także no jest to praca ciekawa, jakby nie ma nudy.
Ale mówiłeś, że wiesz, że jakieś destynacje mogą być ciekawe lub wesołe, a masz takie, że na przykład wiesz, że nie chcesz tam lecieć? Że to będzie koszmar?
Zależy w jaki dzień tygodnia. No najgorsza destynacja.
Mhm. Najgorsza destynacja.
Najgorsza destynacja.
Najgorsza destynacja.
Najgorsza. Przez jakiś czas nie lataliśmy ze względu na wojnę.
Najgorsza.
W sensie absolutnie nie popieram, jakby to akurat było bardzo niefajne.
Wojny czy nielatania?
Aczkolwiek wojny. To, że nie lataliśmy akurat było bardzo przyjemne. Tel Awiw. To jest temat rzeka. Ja
Oglądacie program Skancelowani i <laughs> wjeżdżamy zaraz na Żydów.
absolutnie jestem gejem. Także ja naprawdę jestem ostatnią osobą, która miała do kogokolwiek jakiekolwiek uprzedzenia, aczkolwiek przez ich zachowanie, w sensie chodzi mi o Żydów ortodoksyjnych, ciężko, bardzo ciężko.
W Polsce. Nuda.
Chyba że jest to
Co to znaczy ciężko? Co to ludzie chcą wiedzieć? Łukasz, ludzie chcą wiedzieć.
ogromnej ilości bagażu, który się po prostu nie mieści. Jakby no my mamy limitowaną przestrzeń na bagaże.
Ogromne ilości bagażu. Żydzi, obudźcie się. Przestańcie nosić ogromne ilości bagażu. Mam nadzieję, że pomogłem.
Wątpię. Ale dziękuję za starania. Często się zdarza, że na przykład Żyd nie usiądzie koło nieżydówki. Samolot jest pełny, pan przychodzi do mnie, mówi, że on nie usiądzie, czy żebym znalazł mu miejsce, bo on tu nie usiądzie, bo jest kobieta nieczysta. Ja mówię, że albo pan <laughs> siada na swoim miejscu, znaczy grzecznie, kulturalnie oczywiście, albo jak pan nie chce, to pan nie musi lecieć.
Wiadomo. Jak cię znam, to zwracasz się do wszystkich tylko grzecznie i kulturalnie.
O ile to nie jest pan Mariuszek, to tak. <laughs> Te loty są naprawdę ciężkie. Zaraz po wystartowaniu Żydzi przystępują do modłów. Każdy wstaje, nie ma możliwości, żeby przejść, zrobić serwis. No jest ciężko. Ostatnio koleżanka mi opowiadała, że na locie zwróciła uwagę jednemu Żydowi ortodoksyjnemu. On oczywiście nie posłuchał, tylko jej plunął pod nogi. Także nie, te loty są naprawdę ciekawe. Chyba, tak jak mówię, jest to piątek albo sobota, gdzie oni mają swoje dni, gdzie nie mogą jakby nic robić, nie mogą latać i jakby nie latają. I wtedy zazwyczaj latają polscy pielgrzymi, którzy są przekochani. <laughs> Patrzą się na nas jak w obrazek święty. Cokolwiek powiemy, wszystko jest zrobione bez mrugnięcia okiem. W piątki, soboty polecam. Poza inne dni tygodnia absolutnie nie. No jeszcze Gruzja. To też jest taki kierunek śmieszny. Tylko że jakby ci ludzie nie są źli sami w sobie, tylko po prostu z nimi nie ma kontaktu. Bo to są głównie kierowcy Uberów, Boltów tutaj u nas w Polsce. Jakby po polsku nie mówią, po angielsku nie mówią i dużo palą na pokładzie. Bo jakby nie rozumieją.
Oglądacie program Skancelowani.
Mam nadzieję, że mnie to nikt nie skanceluje.
<laughs> Już jesteś skancelowany jak dla mnie.
Okej. <laughs>
No dobrze, a miałeś jakieś, nie wiem, fajne przygody? Jakieś...
Znaczy ta praca to jest fajna przygoda. Ja sobie nie wyobrażam innej pracy generalnie.
Dobrze, ile razy? Bo ludzie chcą wiedzieć.
Mhm.
Ludzie chcą wiedzieć.
Mhm.
Łukasz, ja pytam, bo ludzie chcą wiedzieć, tak?
Słucham.
Ile razy zdarzyło się na przykład przyłapać kogoś na seksie w toalecie, w samolocie? Ludzie chcą wiedzieć.
Na szczęście ani razu. Ale ze względu na to, że jakby nasze toalety są tak małe, jakby tam jest tak mała przestrzeń, jakby tam tak wszystko widać, że nikt się, przynajmniej na moich lotach, nie odważył. A poza tym, jak wspomniałem wcześniej, to jest tak brudne, że bym od razu radził zrobić jakieś badania. <laughs> No to nie jest sprzyjające środowisko, żeby uprawiać jakąkolwiek formę miłości. Także nie, nie zdarzyło mi się.
Myślałem, że będzie ciekawiej.
Nuda.
No ale nic, oglądacie program Skancelowani. <laughs> Czyli samoloty są aż tak brudne. Aż tak brudne.
Znaczy, no brudne, no jakby są turbulencje, wiadomo. Nie każdy <laughs> potrafi trafić do toalety. Bardzo często mi się zdarza, jak widzę na przykład mamę z dzieckiem, która idzie i to dziecko widzę, że nie ma butów ani skarpet i tak grzecznie informuję i proszę, żeby jednak te buty przynajmniej do toalety założyć.
No ale Łukasz, ty jesteś przed 40. To jest tak, że jak widzisz dziecko bez skarpet, to też pewnie ci się włącza załóż czapkę, załóż skarpety, wiesz.
Nie, no bo jakby wiem, no <laughs> wiem, jak to wygląda.
On czegoś nie mówi. On czegoś nie mówi.
Mówię jak na spowiedzi.
Jak na spowiedzi.
Mariusz, kogo, ale ciebie to bym nie okłamał.
Historia na różne przypadki. No dobra. A nie wiem, może wiozłeś jakichś fajnych celebrytów, może coś narozrabiali. Ludzie chcą wiedzieć takie rzeczy. Może ktoś był szczególnie, nie wiem, niemiły albo upierdliwy.
Nie no, generalnie od kilku lat latam z Warszawy, także zdarzyło mi się wieźć mnóstwo celebrytów. Ale generalnie byli mili. Miałem kiedyś jeden przypadek jednego pasażera. Już wtedy się nie znaliśmy. Się dowiedziałem po fakcie, że gdzie poznaliśmy, że wiozłem pana Mariuszka. I nawet siedzieliśmy kolanko w kolanko. Ale był bardzo miły, grzeczny, nie awanturujący się, śpiący, nie pijący. Pasażer idealny.
Ale bardzo ładnie nauczyłeś się tej formułki. Naprawdę, jestem pod wrażeniem.
Teraz mi to przyszło. Nie, no, chciałem co innego powiedzieć, ale...
No to powiedz prawdę.
No nie, no, burham prostak, no.
Ludzie chcą wiedzieć. Ludzie chcą wiedzieć.
Atencyjny, wzywał co chwilę, a to serwetkę, a to kostkę lodu, a to cukru mu zabrakło. Ja no żartuję. Nie, nie, bardzo, bardzo kulturalny, miły.
Dość o mnie, to nie jest przecież jakiś tam mój program, żebyśmy ciągle mówili o tym, jak ja jestem kulturalny i miły.
I powabny.
<laughs> Powabny. A, taka pauza teraz.
Minuta ciszy.
Minuta ciszy za powabność?
No tak, żeby... Tak.
Bez przesady, bez przesady. No dobrze, no dobrze. A masz jakieś takie rzeczy, do których byś się nie przyznał, że coś odwaliłeś w robocie? Ludzie chcą wiedzieć.
A nie wiem, czy mogę głośno to powiedzieć.
Ludzie chcą wiedzieć, ludzie chcą takie smaczki.
Nie wiem, czy mogę głośno to powiedzieć.
Odpowiedz cicho, my to ściągniemy.
<laughs> To było kilka lat temu, w jeszcze poprzedniej linii. No tak się złożyło, że nie sprawdziłem przed samym lądowaniem, czy toalety są puste. I jedna pani wylądowała w toalecie, <laughs> siedząc. Znaczy nic się nie stało, ale no to była taka jedna sytuacja, o której tylko nikomu nie mów.
To jest bezpieczna przestrzeń. Nikt się nie dowie. Łukasz, nikt się nie dowie, to zostaje między nami.
Dobrze. Dobrze, bo to była rzecz, no bardzo niefajna, aczkolwiek no przydarzyło mi się. Może coś z naszej oferty? Kawa, herbata, napoje zimne, gorące, słone, słodkie przekąski, kanapka z kurczakiem, 25 zł. Płatność kartą, gotówką, chipsy.
Może kole bym się napił?
A, proszę bardzo, tylko...
Jeśli to nie kłopot?
A to może zero, co?
Tylko nie ma lodu.
Ta cisza się przedłuża. Ta cisza się przedłuża. Nie no, z cukrem. Ale z cukrem.
Proszę bardzo, tylko nie mam kubeczka żadnego, niestety.
Nie szkodzi. Ludzie chcą, żebyśmy też, wiesz, pili jak normalni ludzie, tak?
Normalnie ludzie.
Idziemy pod strzechę.
Z amelinium, z amelinium.
Idziemy pod strzechę, tak? To jest program dla ludzi. To jest... To nie jest jakieś takie, wiesz... Bardzo, bardzo wspaniały bufecik. Wspaniały bufecik. Jestem pod wrażeniem.
No to może batona jakiegoś, Snickers.
Batona? Przed chwilą krzyczałeś, żebym cukru nie pił.
A ja. No dobrze, no ale nam zależy też na sprzedaży, tak? Bo na tym też zarabiamy.
Czy ja mam ci blika teraz zrobić?
Płatność kartą, gotówką. <laughs> Jak wygodnie.
Oglądacie program Skancelowani w LGBT TV? <laughs> Moim gościem po raz pierwszy i ostatni <laughs> jest Łukasz. <laughs> A jak masz taki zawód?
Mhm.
To jak wygląda randkowanie?
No jakby to można rozpatrzyć w dwóch kategoriach. Że pierwszy taki, że jakby no ja latam w takiej linii, gdzie jakby codziennie jestem w domu. Ja idę do pracy na 4:30, na przykład kończę o 12, 13, no ale
Znaczy pytam, czy to nie przeszkadza, czy to jakoś nie masz tak, że jesteś rozwalony w tych wszystkich swoich tam...
nie, no jakby wcześniej latałem w liniach, gdzie na przykład miałem pobyty, na przykład wyjeżdżałem na 3 dni do, nie wiem, Wilna, albo na 2 dni do Paryża, albo do jakichś innych miast i jakby rzadko kiedy byłem w domu, a jak już byłem w domu, w swoim łóżku, to już ostatnia rzecz, o jakiej myślałem, to żeby z niego wychodzić. Teraz mam tak, że jakby no to jest praca zmianowa. Idę na rano, kończę po południu, idę na popołudnie, kończę wieczorem, także jakby jest możliwość, żeby wygenerować, wygospodarować sobie czas na to, żeby się z kimś zobaczyć. Aczkolwiek drugi aspekt, może nie ma z kim. <laughs> Ale no ciężko znaleźć teraz kogoś.
Co to znaczy, że nie ma z kim?
Mojej mamie założyłem nawet Tindera parę lat temu i myślałem, że na przykład ludzie w wieku...
Że ona ci znajdzie?
Nie, że ja sobie znajdę ojczyma. I myślałem, że jakby ludzie w wieku 55-60 plus jakby jakoś tak inaczej funkcjonują, mają bardziej poukładane w głowie, ale stwierdzam, <laughs> że nie, moja mama jest przerażona jakby nieodpowiedzialnością, niedojrzałością. Także jeżeli chodzi o samą pracę moją obecnie, jakby jest możliwość, jakby nie ma z tym problemu, ale no randkowanie wiadomo.
No to ja mam inne doświadczenia. Znaczy nie jestem stewardessą, natomiast mógłbym, jakbym chciał, tak? Mógłbym. Mogę wszystko.
Zapraszam.
Nie ma budżetu takiego, żeby pan Mariuszek powabnie sobie tam między alejkami. Poza tym ja już mam żylaki.
Z wózeczkiem. A ja nie mam.
No i fajnie. <laughs> Nie ma takiego budżetu, żebym ja był stewardessą, proszę cię.
Ale tu nie chodzi tylko o pieniądze. Bo ja w życiu miałem mnóstwo różnych prac, ale odkąd zacząłem latać w 2018, stwierdziłem, że ja jestem stworzony do latania, <laughs> latanie jest stworzone dla mnie.
Ja wolę przelatywać.
A się to ile już ludzi przeleciałem? Setki tysięcy przez te 5 lat. Po Europie, po świecie.
Skrócę tę pauzę, bo im ona się teraz wydłuża, tym jest gorzej akurat.
Mhm. Oj, zabrzmiało dwuznacznie, ale może miało zabrzmieć. To jest taki mój żart ulubiony.
Ulubiony żart?
No, taki zawodowy. Jestem stewardem, mogę cię przelecieć.
Sprawia zawód.
Z punktu A do punktu B.
A macie na szkoleniach takie żarty?
Nie.
Czy to jest autorski taki?
Tak. Tak.
Państwo słyszą.
26 minut.
Oglądaliście <laughs> Skancelowani w LGBT TV.
A to już?
Moim gościem był Łukasz, stewardesa. I może zobaczymy się w następnym odcinku, kto wie. Może wyciągniemy więcej brudów? Kto wie? <laughs> Dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli wiedzieć, co was interesuje i gdzie byście chcieli
Ze mną polecieć.
z nim polecieć.